Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy, z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny odcinek. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do tego, abyście subskrybowali kanał, dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. A dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Fado – Nocne Historie. Jest to komiks, za który odpowiada Rui Pimentel, jest to portugalski twórca. Natomiast sam komiks został wydany przez wydawnictwo Timof, które, tak jak też i wiemy, ma dość blisko do portugalskich produkcji i te komiksy naprawdę są bardzo dobre. Mogę śmiało powiedzieć już Wam teraz, że jest tak samo w tym przypadku. Tutaj mamy oczywiście grzbiet naszej pozycji oraz oczywiście tył okładki. Cena 69 zł. Można go kupić oczywiście trochę taniej, lekko powiększony format, miękka oprawa, no może jakby w twardej było, to troszeczkę jakoś by to fajniej wyglądało, ale mimo wszystko samo wykonanie jest w porządku, bo oczywiście też dochodzi do tego to, co ja bardzo lubię, czyli okładka łączona. Jak widzimy, to wszystko jest, że tak powiem, jednym całym obrazkiem. Bardzo fajnie się to prezentuje. Komiks, mówię, jest wydany bardzo ładnie. No i historia jest też całkiem ciekawa. Coś, czego tak naprawdę ja nie znałem. Pytanie, czy znaliście wy? Wiecie, co to jest fado? Fado to jest pieśń duszy, taka troszeczkę bym powiedział. Coś takiego bardzo artystycznego, wyzwolenie z siebie emocji i śpiewanie w piękny sposób. I to jest dość mocno zakorzenione, jeżeli chodzi o Portugalię. Choćby nawet nasz twórca tego komiksu był też między innymi odpowiedzialny sam za powstanie muzeum właśnie poświęcone fado. Sami ci wykonawcy, mówi się na nich fadiści choćby nawet. I jest to ciekawa historia, której ja nie znałem i mogłem poznać, choć ona tutaj jest przedstawiona troszeczkę w taki sposób żartobliwy, bym użył określenia jak dla mnie i lekko karykaturalny, jeśli chodzi o te obrazki, ale powiem szczerze, że to wszystko bardzo ciekawie się prezentuje. Naszym głównym bohaterem jest Alfredo, czyli ten oto tutaj jegomość, którego widzimy, który jest tak naprawdę policjantem działającym pod przykrywką. A dlaczego? Już wam tłumaczę. Główna fadistka ta, czyli ja bym trochę użył tak określenia, dla mnie pasuje coś na zasadzie takiej naszej może diwy, nie no... Moje takie jest skojarzenie z tym. Oczywiście pewnie błędne, nie jestem znawcą tego typu występów, ale jakoś tak mi to przypasowało i tak użyłem tego określenia. Po prostu umiera, tak? No i oczywiście jest bardzo wiele kandydatek na jej miejsce. Dziwnymi zbiegami okoliczności zaczynają one po prostu ginąć, być mordowane na swój sposób. No i oczywiście Alfredo, tak jak wspomniałem, działając pod przykrywką, próbuje rozwikłać całą tą zagadkę. Nie byłoby w tym nic że tak powiem, śmiesznego, dziwnego, ale wręcz coś bardzo ciekawego tutaj jest, bo okazuje się, że sam Alfredo też jest dobrym fadistą i bardzo pięknie śpiewa, co jest tutaj pokazane i to wygląda naprawdę bardzo spoko. To no, zaskoczyło mnie. Policjant, wydawać by się mogło, że osoba taka, no, jakby to powiedzieć, porządna, twarda, zrównoważona, no nie wiem, jak jeszcze można by określić miano policjantów, a tutaj ma w sobie taką duszę artysty, co jest bardzo fajne i miłe, bym powiedział. Mnie to pozytywnie zaskoczyło, bardzo mi się ta postać spodobała oraz te jego przygody związane nie tylko z prowadzeniem samej tej zagadki, ale też takie troszeczkę, bym powiedział, miłosne, które, no powiem wam szczerze, jest tu parę takich ciekawostek, że <laughs> no nie chcę wam zdradzać. Chciałbym, żebyście sami poznali tą historię, bo jest naprawdę <laughs> ciekawa. No ale mówię, jest wesoło, jest fajnie i powiem wam szczerze też, że sam finał jest dość ciekawy, ale oczywiście ja wam go nie będę chciał zdradzać. Mniej więcej wam przedstawiłem, jak to wszystko się prezentuje. Mam nadzieję, że nie użyłem za wielu spoilerów i to już samo was zachęciło do tego, aby właśnie zapoznać się z tą pozycją. Jeżeli potrzebujecie jeszcze więcej do tego bodźców, właśnie zaraz otworzymy ten komiks i zaprezentuję wam. Od razu mówię, że pierwsze moje takie skojarzenie i też troszeczkę do tego stylu artystycznego, to choćby nawet bym użył tutaj przykładu teledysku grupy Genesis, nie pamiętam, chyba Land is of Confusion się nazywał, gdzie tam właśnie były przedstawione w sposób taki troszeczkę karykaturalny, choćby nawet sami twórcy grupy Genesis na czele z Philem Collinsem. I tutaj też ja miałem wrażenie, że to troszeczkę tak jakby do tego pasuje. Nie wiem, czy to jest zupełny przypadek, czy twórca Rui Pimentel się tym może inspirował. Nie zagłębiałem się w to, ale pierwsze moje skojarzenie takie było i akurat jest ono pozytywne, bo jest to komiks pod tym względem dodatkowo jeszcze bardziej ciekawy. Od razu podkreślam, nie jest to pozycja dla młodszego odbiorcy. Także zaczynamy historię z naszym głównym bohaterem, którego zresztą tutaj, tak jak widzimy, poznajemy między innymi poprzez ten piękny śpiew. On już tutaj działa pod tą przykrywką i już próbuje zaskarbić sobie sympatię tych wszystkich obecnych tutaj osób. Także no mówię, rysunek jest bardzo ciekawy, taki właśnie przerysowany troszeczkę, ale akurat bardzo pasuje. Przede wszystkim właśnie ten styl świetnie współgra z tymi kolorami. One są takie lekko pastelowe. Spora część tutaj różu dominuje, troszeczkę tą karykaturalność właśnie jakoś tak uwydatniając i naprawdę dla mnie to jest niesamowite połączenie. Ja z takim czymś chyba jeszcze na taką skalę się nie spotkałem, ale to naprawdę wygląda bardzo ładnie.
Więc mówię, świetna sprawa, sama historia jest ciekawa, przede wszystkim coś nowego, o czym sam jeszcze nie wiedziałem. No i tak jak tutaj możemy zobaczyć, oczywiście same rysunki też na swój sposób są ciekawe, takie inne bym powiedział, nie zawsze spotykane w komiksie, co jest akurat na plus, bo od czasu do czasu taką odskocznię mieć to jest świetna sprawa. Także tak mniej więcej to wszystko wygląda, moi kochani. Mam nadzieję, że Wam też się podoba tak jak mi, bo ja mówię zupełnie szczerze. Jest to bardzo ciekawe. Finału oczywiście Wam nie zdradzam. Myślę, że tutaj zakończymy, bo tam jeszcze troszeczkę zostało nam tych kartek, aby móc poznać całość. Na tym poprzestanę. Was oczywiście zachęcam, jeżeli byście chcieli ten komiks nabyć, możecie tutaj link w opisie będzie znaleźć, aby móc sobie kupić ten komiks. Oczywiście dodatkowo przypominam Wam, abyście przede wszystkim napisali mi w komentarzu, czy kojarzyliście właśnie tą fado, tą pieśń, te emocje z tym związane. Jeżeli tak, bardzo chciałbym poznać Wasze zdanie. Polubcie, udostępnijcie, skomentujcie. Zapraszam Was też na stronę lubiekomiksy.pl, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!